No dobra, mamy hot newsa. Zbigniew Z, a nie, jeszcze nie można tak mówić, przepraszam bardzo. Zbigniew Ziobro wczoraj na antenie Polsatu, były minister sprawiedliwości, powiedział wprost, że kiedy on był ministrem sprawiedliwości, robił aferę, znaczy zbierali dowody i wyszło na to, że Donald Tusk bierze w łapę. Czy Donald Tusk bierze w łapę? Trudno jest mi powiedzieć. Natomiast na pytanie, dlaczego nie zamknięto Donalda Tuska, dlaczego ten PiS, który nienawidzi Donalda Tuska od roku dziewięćdziesiątego trzeciego, nie zamknął go, bo oczywiście Zbigniew, przepraszam, Zbigniew Ziobro powiedział, że mieli na to dowody, zbierali dowody. Odpowiedział takim zdaniem, bo PiS nie wywala drzwi. To ja może przypomnę, co powiedział marszałek Czarzasty. Jak to żeś wywalił mu, panie Ziobro, drzwi, przestawiliście lufę jemu i jego żonie do skroni. Także coś tu nie gra. Pozdrawiam.